W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd. Program przedstawia drastyczne treści.
Hi, everyone. I'm Dan Abrams, and this is Court Time.
Nazywam się Dan Abrams, zapraszam na program. Czy odniesie się pan do zarzutów? Zabiję was. Umrze pani w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Zaczynamy w Ann Arbor w Michigan. Rozprawę prowadzi sędzia J. Cedric Simpson. Podczas wirtualnych rozpraw ludzie łączą się z sądem z biur domów, a czasem nawet z samochodów. Ale dziś oskarżona wybrała szczególnie dziwne miejsce. Kabinę prysznicową. 59-letnia Victoria Haidt. 2 miesiące wcześniej została aresztowana pod zarzutem kradzieży w sklepie spożywczym. Oskarżono ją o oszustwo detaliczne trzeciego stopnia, czyli o wartości poniżej $200 i posiadanie akcesoriów związanych z narkotykami. Dzisiaj pojawia się przed sędzią Simpsonem na rozprawie przedprocesowej. Chociaż niektórzy uczestnicy rozmowy już zauważyli niekonwencjonalną sytuację, sędzia kontynuuje rozpatrywanie innych spraw.
This is an arraignment.
Dzień dobry, wysoki sądzie.
Good morning, Your Honor.
Haidt nawet reguluje kamerę. Proszę wyłączyć mikrofon. Po powrocie sędzia odnosi się do sceny.
Okay, we're back in the shower.
Znowu prysznic.
<laughs>
Sprawa Haidt zaczyna się akurat, kiedy kobieta kończy prysznic.
Court calls the case of People versus Victoria Haidt.
Pani Victoria Haidt.
Conrad Siller on behalf of Pittsfield Township.
Konrad Siller z prokuratury.
Yeah. Oh.
Wysoki sądzie, rozmawiałam z panią Haidt, tak?
Yeah, Miss Haidt, are you dressed?
Pani Haidt, jest pani ubrana? Haidt odpowiada, ale nie wie, że wyłączyła mikrofon.
Yeah, you're gonna have to hit mute.
Proszę włączyć mikrofon.
Take the phone out. Okay, she's still in the shower.
Wciąż jest w kabinie prysznicowej.
I'm here. Can you hear me?
Jestem. Czy mnie słychać?
<laughs> Yeah, we.
Tak.
Sorry, I got.
Przepraszam.
Listen, ma'am,
Proszę pani, wszyscy na Zoomie już wiedzą, że brała pani prysznic.
I think everybody on Zoom now That you were in the shower. So why don't you go ahead and finish up and I'll recall the case.
Więc możemy kontynuować. Miała pani włączoną kamerę.
Yeah, your phone has been on. So the camera.
Ale odwróciłam telefon.
Okay, well, yeah, I was turned away.
Yeah, kind of.
Mniej więcej.
Let's do this. Let me pass the matter.
Dam pani chwilę, żeby się pani ubrała i znowu panią wywołam.
Let you get yourself kind of situated there, and then we'll call you back, all right?
Okay.
Dobrze. Wspaniale.
Okay, I'll pass this case.
Następna sprawa?
Court calls the case people versus James.
James Johnson. Haight w końcu wróciła, w pełni ubrana i wysuszona. Przyznała się do oszustwa detalicznego trzeciego stopnia. Drugi zarzut oddalono. Miesiąc później Haight została skazana na 90 dni więzienia w zawieszeniu, 25 godzin prac społecznych oraz $660 grzywny i kosztów.
<laughs> You can't make this stuff up.
Tego się nie da wymyślić. Przenosimy się do Daytona Beach na Florydzie. 29-letni Antonio Gering został oskarżony o rozbój z użyciem broni palnej. Rok wcześniej został nagrany przez monitoring podczas napadu. Ukradł $687. Gering został aresztowany i zwolniony po wpłaceniu 75 tysięcy dolarów kaucji. Ława przysięgłych udaje się na naradę. Geringowi grozi od 10 lat do dożywocia. Ale Gering decyduje, że nie jest zainteresowany wysłuchaniem werdyktu. Ponieważ nie jest aresztowany, teoretycznie ma swobodę poruszania się. Kieruje się więc do wyjścia, a potem na parking. Gering wsiada do białego suwa i odjeżdża. 90 minut później ława przysięgłych wraca z werdyktem. Winny. Gering oficjalnie staje się uciekinierem.
3 Delta 57 Central, Florida.
Miesiąc później policja zatrzymuje czerwony samochód z nieczytelną rejestracją. Prowadzi go 42-letnia Azela Laki.
Let me get your license, please.
Proszę prawo jazdy?
I don't have it on me.
Nie mam przy sobie.
All right, just sit tight. I'll run your name. I'll be right back.
Proszę chwilę poczekać. Sprawdzę pani dane. Okazuje się, że ważność zarówno prawa jazdy, jak i dowodu rejestracyjnego wygasły.
Do tego policjant dokonuje ciekawego odkrycia.
Who's in the backseat of your car? I didn't even see them back there.
Kto siedzi z tyłu? Nie zauważyłem go. Mój kuzyn.
You got your ID?
Ma pan dokumenty? Policjant podchodzi do pasażera.
What's your name, pal?
Jak się nazywasz? Jerome. A nazwisko?
Okay, last name?
Walker.
Walker?
Walker? Tak. Ale po przepuszczeniu danych przez komputer nic nie znaleźliśmy.
Copy.
Dobra? Bo pasażerem jest Antonio Gearing.
Step out of the car.
Proszę wysiąść.
Put your other hand behind your back.
Ręce za plecy. Gearing zostaje skuty, a na miejsce przyjeżdża drugi policjant.
What's your real name?
Jak się nazywasz? Antonio Gearing.
Why'd you lie?
Czemu kłamałeś? Bałem się.
Scared of what?
Czego?
I wasn't scared, but what I tell
Jesteś poszukiwany? Tak.
Out of Volusia County?
Yes.
Okay.
Poza hrabstwem Volusia?
No.
Tak, nie, spokojnie.
Relax.
Po kolei. Gearing został aresztowany miesiąc później skazany. Jako że nie było to jego pierwsze przestępstwo, Gearing usłyszał wyrok 20 lat więzienia bez możliwości zwolnienia warunkowego. Lucky otrzymała pouczenie i mandat za jazdę bez ważnych dokumentów.
All right. You're free to go.
Może pani jechać.
So I'm going to ask you again, ma'am, are you under the influence of anything this morning?
Powtórzę pytanie. Czy pani coś brała? Greensburg w Kentucky. 42-letni Richard Sparks został aresztowany za bezmyślne narażenie na niebezpieczeństwo, duszenie, napaść i stawienie oporu przy aresztowaniu. Broni go Bethany Stenciano. Na rozprawie zwraca się do sędziego Samuela Spaldinga w kwestii dostępu do dowodów.
There are a couple of things. There are two 911 calls made that we don't have.
Nie mamy dostępu do zapisu kilku nagrań z numeru alarmowego.
There was also, I'm sorry, Your Honor.
Do tego... Przepraszam, wysoki sądzie. Stenciano ma problem ze sformułowaniem wypowiedzi, a sędzia staje się podejrzliwy.
Ms. Stanziano, I want to ask this question.
Mam do pani pytanie.
Are you impaired today in something?
Czy jest pani pod wpływem narkotyków?
Are you under the influence of narcotics here today?
No, I'm not, Your Honor.
Nie, wysoki sądzie.
About my medicine.
Wzięłam lekarstwo.
I'm in excruciating pain.
Bardzo cierpię.
But I can't even get these socks on my feet.
Nie mogę nawet nałożyć skarpetek. To ból nie do zniesienia.
It's almost unbearable.
So you're telling me there's no type of non-prescribed medication impaired?
Badania nie wykazałyby obecności innych substancji.
No, Your Honor, no, no.
Nie.
And if I have you tested, you're going to be negative, is what you're telling
Czyli wynik byłby negatywny.
Yes, Your Honor.
Oczywiście.
me. Okay. Anything else pre-trial?
Chce pani coś dodać?
None that I can think of, Your Honor.
Nie, wysoki sądzie.
All right, very well then.
Dobrze, wprowadźmy przysięgłych.
Let's have the jury come in and
Przysięgli wchodzą na salę i zaczyna się proces.
is the Commonwealth ready to proceed on this particular matter?
Czy oskarżenie jest gotowe?
Yes, Your Honor. Commonwealth ready.
Tak, wysoki sądzie.
Ms. Stanziano, on behalf of the defense, is the defense ready to proceed?
Pani Stanciano, czy obrona jest gotowa?
No, Your Honor, we're not ready.
Nie, wysoki sądzie.
But anything that you need to make on the record better than what you've already made?
Czy chce pani dodać coś do protokołu?
I'm trying to think.
Zastanawiam się tak.
Yes, probably just a couple of brief statements would probably need to be put on the record.
Pewnie warto dodać kilka krótkich oświadczeń.
<clears throat>
Okay. All right, ladies and gentlemen, I hate to do this, but there is an issue that we're going to have to deal with outside your presence that may have an effect on us moving forward today.
Panie i panowie, bardzo mi przykro, ale musimy załatwić kilka spraw, które mogłyby wpłynąć na nastawienie przysięgłych. Przysięgli wychodzą z sali, a sędzia próbuje zapanować nad sytuacją.
I'm going to ask you again, ma'am, are you under the influence of anything this morning?
Powtórzę pytanie. Czy coś dziś pani brała?
No, Your Honor.
Nie, wysoki sądzie?
Here's the way I'm going to handle this, ma'am.
Zrobimy tak.
Okay? We're going to have you drug tested.
Zlecę zbadanie pani pod kątem obecności narkotyków.
If you're negative, then we're going to move forward with the trial.
Dalsze postępowanie uzależnimy od wyniku.
If you're positive, then there's going to be a problem.
Ale Stanciano nie podoba się ten pomysł.
I'm going to decline the test until I can have counsel present.
Odmawiam do czasu rozmowy z adwokatem.
Here's the deal. No, if you refuse the test, I'm going to remand you.
W takim razie zatrzymam panią w areszcie.
There's no doubt in my mind you're impaired.
Nie jest pani w stanie prowadzić obrony.
None.
Your Honor, I would like to speak with my attorney.
Wysoki sądzie, chcę porozmawiać z adwokatem.
Okay, she's remanded into custody.
Dobrze, proszę odprowadzić panią do aresztu.
We'll figure out what we're going to do.
Musimy ustalić, co dalej. Stanciano oskarżono o obrazę sądu. 2 dni później zgodziła się na badanie i wyszła na wolność. Badanie wykazało obecność wielu zakazanych substancji. Obecnie czeka na decyzję prokuratora, a Sparks szuka nowego obrońcy. Daytona Beach na Florydzie 29-letni Shay Barbacci został oskarżony o prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu.
We are here for a trial today, Jeffrey versus Shea Barbacci.
Stan Floryda kontra Shea Barbacci. Nie przyznał się do winy, a dziś oskarżyciele Jake Westbrook i Richard Hill przesłuchują policjanta Ryana Smitha.
Do you see the defendant in the courtroom with you today?
Czy oskarżony jest na sali rozpraw?
Okay, he's going to be the gentleman wearing the glasses and grayish brown shirt.
To mężczyzna w okularach i szaro-brązowej koszuli. Kiedy sędzia Brian Feigenbaum pyta, czy ktoś chce coś dodać, obrońca David Dixon wygłasza niecodzienny komentarz.
At this point, just a perception of possible texting between Deputy Campbell and the state.
Obawiam się, że oskarżenie wymienia wiadomości z funkcjonariuszem Campbellem. Obrona podejrzewa, że policjant pełniący służbę w sądzie pomagał oskarżeniu przesłuchiwać świadka.
I'm not making any allegations at all, but the perception doesn't bode well with our side.
Nikogo nie oskarżam, ale odnieśliśmy takie wrażenie i chcemy, by je zaprotokołowano.
So we just wanted to put that on the record.
State, are you texting back and forth with Deputy Campbell during the trial?
Czy któryś z panów wymieniał wiadomości z funkcjonariuszem Campbellem?
Either of you?
I've not looked at my phone since, I don't think the opening statements.
Nie sprawdzałem telefonu. Przez cały czas byłem skupiony na procesie.
I've not been focused on my phone. I've been focused on trial.
All right, Mr. Westbrook?
Panie Westbrook?
Your Honor, there's been a group text that's gone on between myself, Deputy Campbell, Mr.
Wysoki sądzie, doszło do wymiany wiadomości między mną, funkcjonariuszem Campbellem i panem Hillem.
Hill. I mean, we all text each other throughout court for the past, since I've been here.
Ale to nic ważnego.
It's nothing new and nothing that I think is of any of substance.
Funkcjonariusz Campbell ma własną wersję.
Right now, Judge, I'm on Amazon.com, so.
Wysoki sądzie, wchodzę na Amazon lub na Facebooka.
Well, you know,
Proszę posłuchać.
let me just say this. I'm not monitoring what people are doing in the courtroom 100%.
Nie widzę wszystkiego, co się dzieje na sali rozpraw.
So I hope there's not texting during a trial between any of the parties and Deputy Campbell.
Mam więc nadzieję, że żadna ze stron nie wymienia wiadomości z funkcjonariuszem Campbellem.
I know that would not be appropriate.
Funkcjonariusz Campbell ani żaden pracownik sądu nie powinien doradzać stronom.
Deputy Campbell's got a long career in law enforcement and would not want advice being given back and forth to either side.
Mam więc nadzieję, że to się nie dzieje.
During a trial, there really shouldn't be any impression that any courtroom staff are trying to help one side or the other. So I certainly hope that's not happening.
Ale obrona nie zamierza odpuszczać, a Siobhan McCants składa do sądu wniosek w tej sprawie.
Your Honor, what I think needs to be done is there needs to be an order for him to show his phone and the text message.
Wysoki sądzie, proszę o sprawdzenie telefonów i wiadomości.
Why is that?
Dlaczego?
Well, I saw Deputy Campbell texting on his phone and motioning to ASA Westbrook to check his phone.
Widziałam, jak funkcjonariusz Campbell pisze wiadomość, a pan Westbrook sprawdzał telefon i szeptał coś do pana Hilla.
I also saw Mr. Westbrook check his phone and then whisper some things to the other ASA.
Jeśli przekazuje mu pytania, to mamy do czynienia z czymś bardzo niestosownym.
If he's asking, telling, feeding him questions to tell him on redirect, then I think there is some There.
Sędzia ostatecznie odrzuca wniosek obrony. Proces trwa, ława przysięgłych uniewinni oskarżonego. Ale to nie koniec tej historii. W śledztwie biura prokuratora stanowego ustalono, że funkcjonariusz Campbell faktycznie doradzał oskarżeniu. Podczas przesłuchania funkcjonariusza Smitha widać, jak Campbell wysyła wiadomość. Drogówka zwykle nie pisze raportów. Prokurator Hill odpowiada, racja, zadam to pytanie. I rzeczywiście tak robi.
Do you generally write a very involved and long report when you issue a traffic citation?
Czy zwykle spisuje pan długie raporty po wypisaniu mandatu?
No.
Nie. Następnie Westbrook wysyła SMS. To było dobre. A Campbell odpowiada doskonale. Zachęca prokuratorów do spytania o zapach alkoholu w wozie. Komentuje też. Radzicie sobie fantastycznie. Ostatecznie Campbell został zwolniony. Ale po 20 dniach przywrócono go do pracy. Westbrook i Hill zostali wysłani na warsztaty korygujące zachowanie. Macon w stanie Georgia 28-letni Horace Jamal Marsh został uznany za winnego napaści kwalifikowanej i posiadania broni palnej. 4 lata wcześniej Marsh uznał, że jego były współpracownik, 22-letni Kibwe Stitt, ukradł mu pieniądze i konsolę PlayStation 4. W Halloween Kibwe skończył obchodzić domy ze swoją córeczką. Kiedy wyszedł z domu matki, podszedł do niego Marsh i oddał do niego 2 strzały. Jego matka wezwała pomoc, a Kibwe przeżył. Kilka miesięcy później drogówka zatrzymała Marsha. W aucie znaleziono broń pasującą do dowodów związanych z atakiem na Kibwe. Podczas procesu Kibwe pokazał przysięgłym ślady po postrzeleniu. Ława przysięgłych uznała Marsha za winnego już po 30 minutach. Przed wydaniem wyroku sędzia oddaje głos matce Kibwe, Nikicie Trop.
I have waited 4.5 years
Czekałam 4,5 roku, aż skończy się to piekło.
misery to be brought to an end.
I'm so thankful you're gonna pay for what you did.
Bardzo się cieszę, że zapłacisz za swój czyn.
That boy,
Rodziłam tego chłopca przez 30 godzin.
30 hours. For you
A ty chciałeś mi go zabrać w kilka sekund. Za nic.
over nothing.
Nikita mówi, że nigdy nie zapomni tamtego Halloween.
Doctors told me he had a 50-50 chance.
Lekarze powiedzieli, że mój syn miał 50% szans na przeżycie.
But as you have seen
Od tej pory widziałeś go na ulicy, jakbyś widział ducha.
on the streets, you have seen him like you saw
On może ci wybaczy, ale ja nie.
He may forgive you, but I'm not to that point yet.
Tamtej nocy zmywałam krew mojego syna.
I cleaned my son blood up that night because of you.
Płakałam i szorowałam chodnik z jego krwi.
To this day, I hold a
Dotąd noszę w portfelu banknot zabrudzony jego krwią. Przez ciebie.
because of you. Feel sorry.
Żal mi ciebie i twojej rodziny. Marsh został skazany na 25 lat więzienia. Później jego broń powiązano z zabójstwem trans kobiety, Candace Towns, której ciało znaleziono w Halloween. Marsha oskarżono o jej zabójstwo.
That's it for this edition of I'm Dan Abrams.
To wszystko na dziś. Do widzenia.
Thanks for watching.